Czy strach przekręcać motocyklistę po wypadku? No trochę strach, ale jeżeli potrzebujemy tego do oceny, udrożnienia dróg oddechowych czy transportu, no to musimy wybrać to, co jest ważniejsze, czyli ratowanie życia. Brakuje mi tutaj sprawdzenia reakcji na głos i ból.
Niestety nie żyje.
Nie ma takich oczu, które dawałyby pewność śmierci. Najgorzej rokują szerokie, sztywne źrenice, ale widziałem źrenice wielkie jak talerze, które zwężały się pod wpływem terapii. U młodej, zdrowej osoby i w urazowej, czyli potencjalnie odwracalnej przyczynie zatrzymania krążenia zawsze podejmujemy resuscytację. Ale jest jeszcze jeden poszkodowany. Zobaczmy, może tutaj będzie lepiej.
Żyje, zdejmujemy kask. Ostrożnie.
Czy zdejmujemy kask motocykliście po wypadku? Tak jak ze zmianą pozycji. Jeżeli nam to jest potrzebne do ratowania, zdejmujemy.
Otwórz oczy. Otwórz oczy.
Sprawdzenie reakcji na głos było. Teraz jeszcze sprawdzenie reakcji na ból. Najskuteczniejsze wydaje mi się ściśnięcie mięśnia czworobocznego, zwanego też trapezowym albo kapturowym.
Niech pan tak trzyma.
Tak. Wytyczne mówią, żeby sprawdzać oddech dopiero po odchyleniu głowy. Ale dla mnie temat odchylania głowy u pacjenta urazowego jest trudny. Z doświadczenia wiem, że jeśli przy niedrożnych drogach oddechowych pacjent nie próbuje oddychać, nie widać paradoksalnych ruchów oddechowych, to samo udrożnienie dróg oddechowych poprzez odchylenie głowy czy wyciągnięcie żuchwy niewiele da. Ale z drugiej strony wiem też, jak czasami trudno zaobserwować normalny, prawidłowy oddech u nieprzytomnego pacjenta. Nie mam dobrej rady na tę sytuację. Może ty masz jakiś pomysł?
Ostrożnie, ostrożnie!
O, widzę, że dziewczynie spadł but. To ponoć źle rokuje. Ja bym ją jednak trochę poreanimował.
Co?
Okej, takie pobieżne badanie urazowe.
Dobra, reanimujemy.
No przecież powiedziałaś, że żyje. To jak są oznaki życia, to wtedy nie reanimujemy. W oczy mu nie zajrzała. Zakładam, że w tym momencie
Otwórz oczy. Otwórz oczy.
wyczuła tętno. No to wtedy nie reanimujemy, jak jest tętno.
Będzie pan pompował. 4 razy przerwa, 4 razy przerwa. Ja będę robiła masaż serca.
Już?
Zaczynamy.
Tak.
Dawaj.
W tamtych czasach jeszcze mówiło się masaż serca zamiast uciskanie klatki piersiowej i możliwe, że był jakiś inny rytm oddechów. Pomińmy to.
Raz, dwa, trzy, cztery.
Podstawowy problem to fatalny podział ról. Wentylacja maską twarzową jest naprawdę trudna i w tej sytuacji to ona, doświadczony lekarz, anestezjolog, powinna wentylować maską twarzową, a dużemu, silnemu facetowi powinna powierzyć uciskanie klatki piersiowej. Zwłaszcza patrząc na to, jak koszmarną ma technikę uciskania.
Dobrze?
Dobrze.
Raz.
Ja nie mówię, że to wszędzie mają być idealne kąty proste, ale to nawet czuć, że na jednym kolanie, na zgiętych łokciach po prostu nie ma tej siły. Techniki wentylacji nie będę omawiał, bo to za dużo szczegółów. Ale tak, wszystko jest źle. No i tyle. Napisz w komentarzu, co jeszcze mam obejrzeć.
O Jezu, ręka mnie boli.